Siema, witam w kolejnym odcinku z przeglądu inwestycji oraz ekwipunków widzów. No i dziś eku widza, który normalnie nalepiał sobie Titany i iBuyPower na bronie. No i pamięta skrzyneczki za 3 grosze, więc tutaj no eku zabytkowe. No i sobie obczajmy, co ma aktualnie poinwestowane. SkinsMonkey to strona do wymieniania i kupowania skinów. Można tu fajnie zarobić, szukając craftów, bo strona nie wlicza cen naklejek do wartości skina. Z moim kodem RAFIKOS możecie odebrać do $5 bonusu przy wymianie i plus 35% do wpłaty. No i lecimy, zaczynamy. Na początek tutaj papiery oczywiście, mamy trochę Rio, trochę Antwerpu, dalej Rio. Dobra, zobaczmy. Jest Cloud9, jest O-Nation, jest Fnatic, więc to mi się wydaje naprawdę spoko opcją. Tutaj Outsidersi z Rio, no nie prezentują się oni jakoś super, nie? Natomiast wiadomo, tutaj więcej tego loga raczej już nie zobaczymy, więc na pewno jest tutaj fajny potencjał, jeszcze jakieś Copenhagen Flames. Dalej mamy skrzynuchy, załamania, więc no przyjemnie. O-Nation, tym razem w glitterku. Mamy tutaj Bolca, też z Imperial Esports, więc myślę, że to akurat giga spoko. Heroic. Wygląda ciekawie w sumie z Rio. Tak, no całkiem, całkiem ciekawie. Dalej O-Nation, to wydaje mi się spoko sprawa. Akurat O-Nation ma, no jedną z ładniejszych jest naklejek na Rio, jakbym miał tak mówić. Odjeżdżać z peronów holo. Dobra, dwie tutaj kupione. No to jest to, że to leci z tej pojemnik z naklejką 10. urodzin, więc tutaj no jakieś, wiecie, pików nie wiadomo jakich nie będzie. Choć teoretycznie te niektóre, bo to na przykład może fajnie pod Source'a dwójkę wyglądać, tak mi się wydaje. I na pewno jest więcej takich naklejek, więc jakiś tutaj short termik na pewno jest potencjał. No i dobra, mamy Winiego, mamy Virtusków, no i jakieś skineczki do pogrania. O, tutaj nawet o krawciku pomyślane, więc przyjemnie. Tutaj też jakiś tam krawcik jest, akurat no z RMR-kami, więc wiadomo. No, natomiast mamy fajnie Virtus, mamy fajnie Winiego. Może, kurczę, zastanawiam się, czy sam by sobie nie kupić chociaż jednego, bo wydaje mi się, że to naprawdę fajny potencjał ma. No i dzięki za podesłanie, no i lecimy dalej. Zaczynamy znowu od papierów z Rio. Co my mamy? Slaxa. Okej, ciekawie w sumie. O graczu za dużo nie wiem, natomiast no więc nie będę się też wypowiadał. Na pewno w Rio jest to spoko, że no tam były manipulacje tymi cenami na tych autografach przez ich low supply, więc może kiedyś w przyszłości takie coś może się powtórzyć. Dalej mamy Cloud9 z Rio. To jest na pewno, kurczę, bardzo ciekawa opcja, nie? No bo Cloud9 nie ma, z Rio jest to no chyba najtańsza wersja aktualnie Cloud9, jaką można zgarnąć, więc na pewno no widzę tutaj możliwości. Dalej mamy Winiego i to mi się wydaje naprawdę koks opcją, tak nakupić sobie trochę jego autografów, chociażby nawet w papierze, więc myślę, że to naprawdę jest spoko opcja. Dalej mamy O-Nation, więc tak jak przy poprzednim ekwipunku bardzo przyjemnie. Mamy załamania, Danger Zone'u, CS20, mamy tutaj ogólnie skrzyneczki. Może będę mówił, no bo Te skrzynki są spoko, tutaj rewolwer, to akurat, no może z dropu, widz sobie zachował. No ale oprócz tego rewolwera to wszystkie tutaj te skrzynki są kozackie. Tutaj mamy droższe, na przykład breakouciki, no które już stabilnie będą rosły do góry. No ale mamy te tańsze, te droższe, więc na pewno to będą stabilne wzrosty. No i tutaj jakieś jeszcze skineczki do pogrania. A, jeszcze koska, no tak. Koska, rękawice, które też ze sobą w sumie fitują. Warstwa rdzy, ale no wiecie, dzisiaj warstwa rdzy, a jutro, no, kto wie, jak tutaj te kostki podskoczą. Więc no, dzięki za podesłanie, lecimy dalej. No i dobra, co my mamy na początku? Mamy jakieś Cloud9 na Zwita, pretendenci, pojemniczek. No, Imperial Esports w glitterku. Myślę, że bardzo przyjemnie też o Eternal Fire w glitterku, więc tutaj koks sprawa. Mamy Tyloo w folii z RMR-ka, no więc no to jest spoko to, no, że z RMR-a ten Tyloo jest najtańszy. No a wiecie, jak oglądacie, to naprawdę ten Tyloo ma fajne perspektywy w przyszłości. Dalej mamy Complexity Gaming z Antwerpii. Kurczę, z Paryża jest chyba ładniejsze, natomiast to z Antwerpu no też jest przekozackie, nie? O, i mamy jeszcze naszywki jakieś tutaj. Evil Geniuses, Furie. Ciekawe, czy Wit nie zdążył sprzedać, czy teraz kupował. Więc no, ale to na pewno jak nie będzie w przyszłym roku w Kopenhadze tych naszywek, no to znowu sobie tak pikną znacząco. Mamy zestawy pamiątkowe z Dusta dwójki, więc to przyjemnie bardzo. Virtusi, o, dwa Imperial Esports, to też elegancko bardzo. Mamy jeszcze koskę, o, siatka safari, nóż paracord, dobra. Mamy krwawy sporcik, no jakieś tam krawciki nawet są, rękawiczki, gracz dwójeczka, ten nadmorska ulica, też bardzo ładny skin, podoba mi się fest. No, więc tutaj całkiem przyjemnie, no i mam nadzieję, że jak najbardziej Ci to też zarobi. I ostatni ekwipunek za 10 tysięcy złotych. Tutaj warto przytoczyć historię EQ ze swoją historią, gdzie lata temu lepiłem na Redline nalepki z iBuyPower czy na AWP Titansów. Pamiętam czasy, kiedy skrzynki kosztowały 3 grosze, trochę inwestycji wleciało, no i są pochowane w kontenerach. Więc bardzo dziękuję za podesłanie, wy też możecie tutaj właśnie podsyłać te swoje EQ. No i zobaczmy, co mamy teraz. Tutaj no też niektóre rzeczy są po prostu podglądowe, a reszta siedzi tutaj w tych kontenerach. No i tak, zaczynamy od RMR-ków, mamy jakieś Tyloo, mamy jakąś Espadę, <laughs> holo z RMR-a. O, w ogóle te kamienne łuski. Jak nagrywałem odcinek o tym chińskim Nowym Roku, to zapomniałem o tym wspomnieć. Bo to, no niby to jest wąż, no ale coś, nie wiem, to niby może też wyglądać jako smok, ten jego pysk, więc anus Chińczyki się rzucą. Z wersji holograficznej to fajnie wygląda, więc no, mamy więcej RMR-ków. Mamy tutaj z Paryża siuchy. O, w ogóle siuchy to jest spoko sprawa do kupienia, no tylko jeszcze nie teraz bym się wstrzymał na promocję. Dobra, mamy dalej Complexity Gaming, jakieś Liquidy Holo z RMR-ków. Mamy dalej skrzynuchy.
Załamania, prizmy, prizmy dwójki, więc bardzo przyjemne skrzynki. I tutaj jest no, poinwestowane w nie. Oj, odrzutu. To akurat w nie bym akurat nie szedł. Natomiast no pewnie na CSA dwójkę Steel będą mogły zrobić profit, nie? Jeśli jakaś tam operacja nie wejdzie wraz z nim. Dobra, dalej mamy graffiti. What a shit. Graffiti drużyn, tak? Takie coś kiedyś było i tutaj jest posiadane. Mamy Cloud9 z Rio, z Londynu, 2K18, jakieś tutaj naklejki tych drużynek. Okej, dobra, ciekawa sprawa. Lecimy dalej. Dalej mamy klacze, z bardzo przyjemne skrzyneczki. Więcej Londynu. Aha, ty, o, graffiti. Hellraisers tym razem. Ciekawa bardzo sprawa. Pewnie niektórzy nawet nie wiedzieli, że takie coś jest. Natomiast tak to wygląda. I w sumie ciekawe, czy takie graffiti wzrosły. Jak ich... A, zaraz zobaczymy. Czy jak na przykład wleciał Paryż. Też jestem sam ciekaw. Dobra, dalej mamy skrzynię cienia, falkiony, centkowany wróg. Tutaj z operacji, więc to też ma fajne perspektywy wzrostowe. Więcej Londynu. Tutaj starożytne bestie foliowane. Z czego to w ogóle leci? O, też z Broken Fanga. Dobra, musimy przyspieszyć. Natomiast no bardzo fajny ekwipunek, bo zazwyczaj jak przeglądam jakieś inne inwestycje, to tutaj te rzeczy się powtarzają, a tu jest dużo różnych, więc bardzo przyjemnie. Mamy dużo tego Londynu, 2K18 na pewno. Ten Team Spirit, tak mi się podoba to ze smokiem. Bardzo, bardzo fajnie się to prezentuje. Mamy skrzynuchy dalej, mamy gammy, chromy, tam na przodzie będą, więc na pewno fajne, fajne kostki i też fajne ceny będą w przyszłości tych skrzynek. O, Shattered Web, jakieś pojedyncze, ok, tylko dwie, może więcej jest pochowane. Kamienne łuski w folii, o tym mówiłem. Też to fajnie wygląda na Source dwójce. To jest też, myślę, że całkiem przyjemna inwestycja. Też ta naklejka została wybustowana w fest, w sensie jej cena podbita przez właśnie jeden odcineczek na YouTubie. Jest ciekawa sprawa. Dobra, dalej mamy Virtus Pro w Gold z RMR-ów, skrzynię rękawic w ilości dużej, breakouciki, też ich sporo. Mamy naklejkę po ciężkich walkach. O, Atlanta 2K17 Train. Dobra, ciekawie. 5 dyszek to kosztuje. Mamy Tylu w Goldzie z RMR-ków. No i zobaczcie na koniec, nie? Te kostki. Nóż Bowie, elegancki. Dopplerek, tutaj niebieski, tutaj bardziej fioletowy. Mamy jeszcze z Atlanty kapsuły 400 Zico, Team Dignitas z kolonii 2K16 Holo, Optic Gaming w folii z kolonii 2K16. Tutaj jeszcze jakieś... O kurczę, dobrze, że tu klikłem. Patrzcie, Titan z jakiejś klucz na poka <laughs> 2K15. Ja cię kręcę. Bardzo elegancki krawcik, co? O, w dupcie węża. iBuyPowerek z Dreamhacka akurat. Dobra. No zobaczmy, bo to może jakieś jeszcze inne krawciki są. Patrzcie, Virtus Pro. Okej, bardzo przyjemne krawciki tutaj wyhaczyliśmy. No naprawdę fajny, fajny ekwipuneczek, fajnie też zróżnicowany. Wielkie dzięki za podesłanie. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!